Dlaczego widzisz je dosłownie wszędzie?
Bozia dała za mało brwi, a za wiele gdzieś indziej? Troszkę tak.
Na wstępie chcę jasno zaznaczyć, ten materiał nie jest krytyką dekoltów, sposobu ubierania się czy pokazywania swojego ciała. Każda kobieta, każdy mężczyzna ma pełne prawo do decydowania o tym, jak wygląda, jak się prezentuje. To wasz wybór i wasza wolność. Ja natomiast chcę opowiedzieć o tym, jak piersi i seksualizacja wizerunku wpłynie na, wpływają na rozwój polskiego internetu i jakie konsekwencje mają dla kultury online i dla ciebie. Jeśli tego nie zrozumiemy, inaczej popadniemy w takie skrajności jak
Moją perspektywę na pewno znacie, no wiecie, jak ją podejście do OnlyFansa i wielokrotnie o tym tutaj rozmawialiśmy.
Here, honey. You're not even old enough to know how bad life gets.
Obviously, Doctor. You've never been a thirteen-year-old girl.
Shon Patrol, bo klucz, który otwiera wszystkie zamki, to super klucz, ale zamek, który otwiera każdy klucz, to beznadziejny
I mam duży problem z nagrywaniem tego typu materiałów, ponieważ już na wstępie mogłem zostać okrzyknięty jako feminista, a powiem coś, co usprawiedliwia zachowanie mężczyzn, jesteś tylko zwykłym incelem.
Nie jesteś stulejarzem, tak?
No, z czego to wynika, jak myślisz?
Nie bierzcie sobie mojej opinii do siebie, ja jestem tylko aspołecznym śmieciem.
Fajnie, mega się
Nie stoję ani po stronie kobiet, ani po stronie mężczyzn. Ale do rzeczy. Seksualizacja stała się normą, cycki są wszędzie, w memach, nagłówkach, miniaturkach filmów, grach, a nawet treściach, gdzie ich zdecydowanie nie powinno być. Ile razy weszłaś na Facebooka i wyskoczył ci post o zaginięciu młodej dziewczyny na zdjęciu, która jest umalowana bądź ma widoczny dekolt. Wchodzisz w komentarz, a tam dziadek pisze, albo jakiś ojciec pisze komentarz. Spokojnie, poszła się kurwić. Zaraz wróci. Jakbyś się kurwa poczuł, jakby taki komentarz został, podpis-, został napisany pod zdjęciem twojej zaginionej córki. Jakbyś się wtedy poczuł?
A co by było, gdyby okazało się, że to twoja matka?
No co by było?
No właśnie, co by było?
No kurde.
To ja ciebie na barana nosiłam.
Mama, no weź no.
Co jest z tobą nie tak?
The fuck? What the fuck is wrong with you? What the fuck is wrong with you?
Okay.
A potem się dziwisz, dlaczego e, córka i syn mnie nie odwiedzają, dlaczego wnuki mnie nie odwiedzają, bo się kurwisz. Przepraszam, uniosłem się, jesteście cali?
Kurwa, przepraszam, jesteście...
I wielu mężczyzn ma w sobie złość, bo w życiu czuli odrzucenie, zostali odrzuceni.
Eight years.
Nice. Okay.
Never been in a relationship.
Oh, yikes. Okay. It's the worst.
Are you a virgin?
Yes, yes.
At thirty-three?
I am.
Próbowali zagadać do dziewczyn, pisali wiadomości i nic. Często słyszy, słyszą tylko nie albo w ogóle nie dostają odpowiedzi. I to boli, a z czasem przeradza się w poczucie, że kobiety mają za dobrze.
Two million dollars in the last year and a
dziesięć, pięć, sześćdziesiąt tysięcy dolarów do stu dwudziestu tysięcy.
A jakie najdziwniejsze rzeczy sprzedałaś?
Ślina, squirt.
Jak, jak to ślina?
No to po prostu pluję do takiego plastikowego słoiczka.
Nie, no nie.
Kanałach wszystkich guru podrywania. Zobacz, zobacz. To jak ksiądz na kazaniu. Zobacz!
Poprawność polityczną nie moglibyśmy nigdy tego materiału upublicznić na YouTubie czy w innych mediach.
Chciałem ci pokazać, jak w fajny sposób możesz obniżyć wartość dziewczyny.
Media by nas rozszarpały.
Podchodzimy do większości dziewczyn od tyłu, łapiemy je za rękę i no widać, że one są przestraszone.
Opory przed seksem, gdzie nauczę cię, w jaki sposób już w mieszkaniu z dziewczyną przejść przez wszystkie opory i sprawić, żeby wszystko było tak jak trzeba.
Ruchanie, ry, u, h, a,
Musicie sobie zapamiętać jedną rzecz. To kobieta jest dla ciebie, kiedy ona nie chce się dać pocałować, to jest jej problem. Kiedy dziewczyna pokazuje, że nie chce seksu ze mną, mówię, słuchaj, to jest koniec naszego związku.
Seks, seks, seks.
Seks.
Know your fucking place, trash. Fucking robots. I don't give a fuck about no robots.
Przejdźmy dalej do influencerów, bo bombardowanie ze strony influencerek i influencerek jest na porządku dziennym. Codziennie widzimy w sieci ludzi, którzy często nic mądrego nie wnoszą, ale wyglądają tak jak każe kanon piękna. Idealne ciała, sztuczne uśmiechy, wszystko dopracowane pod lajki. Wyskakuje ci wywiad, wyskakuje ci w proponowanych wywiad tej jednej kobiety. I widzisz, jak, jakie ma duże cycki, widzisz, jak piękna jest. I następuje pytanie od prowadzącej. Dlaczego właściwie zasłynęłaś w tym internecie? A ona odpowiada. Ponieważ nie boję się mówić tego, co myślę. Myślę. Kurwa! A ty oczekujesz takiej odpowiedzi. Wiesz, bo mam duże cycki. I wyglądam zajebiście, kurwa. Tego oczekujemy od influencerek. Chociaż Fagata i tak to mówi, a i tak jej nienawidzimy, ale to zupełnie inna strona medalu.
Nikt nie, nie zwraca uwagi na to, że mam też fajne cycki. No to są fajne.
To wszystko, Powiedzieć? Który bardziej lubisz? Prawy, lewy? Tak, bo mówi, że nikt nie...
Nie zrozumcie mnie źle, materiał nie ma na celu Żeby nagle całować wszystkie kobiety po nogach czy stawiać je na piedestale. Chodzi o to, żeby zrobić sobie reset od pornografii, od Instagrama, nawet TikToka. Bo większość z nas, zwłaszcza mężczyzn, jest dziś przebodźcowana. Jeśli codziennie oglądasz super piękne, często nienaturalne kobiety, chociaż to dotyczy też kobiet, i do tego się masturbujesz, a potem próbujesz normalnie zagadać do dziewczyny, do mężczyzny w realnym świecie, w twoim mózgu pojawia się błąd, taki swoisty error. Rzeczywiście już nie pasuje do obrazków, które masz w głowie. Dlatego reset jest potrzebny, żeby odzyskać normy spojrzenia, normalne spojrzenie na relacje i na kobiety. Przestańmy się okłamywać, że wygląd nie ma znaczenia, bo wygląd ma znaczenie i będzie miał znaczenie jeszcze długi, długi, długi czas. Chyba że każdy będzie mógł być piękny, to wtedy nie będzie miał znaczenia.